Witam wszystkich w kolejnym odcinku poświęconym wszystkim tym, którzy mają coś wspólnego z prawem jazdy. Przede wszystkim pragną uzyskać ten dokument legalną drogą, przystępując do egzaminu państwowego. W dzisiejszym odcinku chciałbym odpowiedzieć na wątpliwości tych, którzy chcieliby wiedzieć, co jeszcze oprócz perfekcyjnego opanowania materiału mogą zrobić przed samym egzaminem. Mam nadzieję, że kilka wskazówek podanych przeze mnie może pomóc Wam zapanować nad stresem, sprawić, że egzamin zakończy się wynikiem pozytywnym. Jedną z ważniejszych rzeczy, jakie należy zrobić moim zdaniem przed egzaminem, to rozmowa ze swoim instruktorem. Jeśli człowiek jest w porządku, a raczej jest, bo w końcu spędziliście z nim te kilkadziesiąt godzin, to będzie to nie tylko bardzo przydatne spotkanie, ale również przyjemne. O co mi chodzi, kiedy podpowiadam ludziom taką rozmowę z instruktorem? O nic więcej, jak o omówienie swoich słabych i mocnych stron. Powiedzmy sobie szczerze, w tym momencie to instruktor wie najwięcej o waszym stylu jazdy, wie, kiedy się denerwujecie i co najważniejsze, wie, co jest tego powodem. Warto więc poprosić instruktora o szczerą opinię na temat waszych umiejętności. Pozwoli to lepiej zorientować się, co jest nie tak, a nawet, co bardzo prawdopodobne, jeśli wszystko jest ok, to tylko taka rozmowa podbuduje waszą wiarę we własne możliwości. A wiara we własne możliwości, wspomniałem o tym w poprzednich filmach, to klucz do sukcesu na absolutnie każdym egzaminie. Skoro już jesteśmy przy rozmowie z instruktorem, to warto wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy – dodatkowych jazdach przed samym egzaminem. Najważniejszy problem przyszłych kierowców to strach przed samochodem, to znaczy strach przed tym, że zrobi się coś nie tak, a sama czynność prowadzenia samochodu nie jest czymś tak naturalnym jak spacer na dwóch nogach czy jazda na rowerze. To jest normalne, natomiast możemy sobie pomóc na tym etapie stresu w ten sposób, że na kilka godzin przed egzaminem wykupujemy 1 lub 2 godziny jazd z naszym instruktorem i jeździmy sobie po mieście. Ważna rzecz. W większości miast istnieją znane trasy aut egzaminacyjnych, to znaczy punkty, w którym częściej niż zwykle możemy natknąć się na egzaminatora i nieboraka męczącego się za kierownicą. Wasz instruktor świetnie zna te miejsca, ba, potrafi zapewne z pamięci przytoczyć wam kilka barwnych opowieści, co w tych miejscach spotkało jego kursantów, a także wie, jak w tych miejscach należy się zachować. W większości przypadków tylko na pierwszy rzut oka te miejsca wydają się złośliwe. Tak naprawdę są minimalnie podchwytliwe i z pomocą waszego instruktora rozwiążecie te małe zagadki. Potem już na egzaminie wizyta w takim miejscu będzie czystą formalnością.
W jednym z poprzednich materiałów wspomniałem o dokumencie, w którym możecie zapoznać się z regułami, na jakich ludzie w Polsce zdobywają taki dokument jak prawo jazdy. Jest to odpowiednie rozporządzenie ministra infrastruktury i budownictwa. Jeżeli już jesteście po lekturze tego tekstu, wiecie, w jakim stanie macie stawić się na egzaminie, jakie dokumenty są niezbędne na egzaminie, to w zasadzie jesteście przygotowani do tego ważnego dnia. Na dzień przed egzaminem proponuję się wyluzować, poświęcić jak najmniej uwagi samym przygotowaniom w sensie nauki, powtarzania materiału itd. To, co musieliście już zrobić, i tak zostało zrobione i raczej lepiej nie będzie. Wasz przepis na dobre samopoczucie to wspomniana wyżej godzinka, dwie godzinki jazdy z waszym instruktorem, ale to będzie jutro. Dziś jest dziś, trzeba wypoczywać. I jeszcze jedno, wyśpijcie się dobrze, bo człowiek wypoczęty to człowiek w pełni swoich sił intelektualnych, a te siły będą niezbędne do zdania egzaminu. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, Janek z Janek.